W dniu dzisiejszym Miejski Zakład Komunalny Spółka z o.o. w Kazimierzu Dolnym przesłał mi odpowiedź na mój wniosek w sprawie udzielenia informacji, z jakich powodów odwołany został prezes Miejskiego Zakładu Komunalnego, pan Paweł Szabłowski. Pismo prokurenta Krajewskiego zamieszczam pod filmem. Otóż, jak można było się spodziewać, żadnej informacji w tej sprawie nie otrzymaliśmy. My, społeczeństwo, mieszkańcy, opinia publiczna. Dwór Artura Pomianowskiego, a raczej jego ludzi, sprowadza się do tego, działa w ten sposób, żeby wszystko, co jest istotne, zamiatane było pod dywan. Sprawa Miejskiego Zakładu Komunalnego, katastrofy związane z oczyszczalnią ścieków i tak dalej od lat budzi wiele emocji. Niestety, prawda nie może wydobyć się na zewnątrz, głównie dlatego, że zainteresowani boją się o własne cztery litery. Lepiej żreć bigos, puszczać bąki, bo jak wiadomo po tej potrawie jest to dość oczywiste. Natomiast istota rzeczy i rzeczy ważne są marginalizowane. Kilka tygodni temu burmistrz zabiegał o głos Janusza Kowalskiego, abym poparł udzielenie gwarancji kredytowych dla Miejskiego Zakładu Komunalnego. I w tej sprawie było dość oczywiste. Trzeba wspomagać miejski zakład, ponieważ wali się. Natomiast w czasie, kiedy przychodzi z naszej strony oczywista oczywistość, pytanie, dlaczego został odwołany prezes, co może skutkować narażeniem inwestycji, otrzymujemy odpowiedź, że nam nikt nie musi udzielać odpowiedzi. Nie inaczej było na ostatniej sesji, gdzie burmistrz powiedział, że nie będzie się na ten temat wypowiadał, proszę się zwrócić do Rady Nadzorczej. Kto widział Radę Nadzorczą?
Słyszeliśmy tylko ustami niejakiego radcy prawnego pana Kokoszkiewicza, jak hejtował radnego Rybczyńskiego swojego czasu. Proszę Państwa, o odwołaniu prezesa Szabłowskiego pisał ostatnio nawet dziennik. Myślę, że głównie dlatego, że kojarzony jest pan Szabłowski z PiS-em, bo jak to by była inna opcja polityczna, to Dziennik Wschodni, polskojęzyczny Dziennik Wschodni na pewno by o tej sprawie nie napisał. Tak jak do tej pory żadne medium nie pochyliło się nad sprawami naszego samorządu w przedmiocie rezygnacji kluczowych osób, spełnienia funkcji i przewodniczących komisji i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam za to dygresję, ale no, nie sposób nie nawiązać do tego. I konkludując już to, co będziecie mogli Państwo przeczytać, chciałbym zwrócić uwagę na to, abyście Państwo zerknęli na to, co jest w linkach. Swojego czasu, a dokładnie w marcu tego roku, pan Szabłowski zapowiedział wspólnie z Radą kontrolę spółki, miejskiej spółki, żeby wyjaśnić okoliczności, dlaczego i z jakich powodów oczyszczalnia ścieków nie została prawidłowo wykonana, modernizacja. W mojej ocenie wówczas było chyba oczywistym, że te słowa na pewno nie będą akceptowane przez środowisko rodziny i znajomych Królika. Co więcej, 22 kwietnia tego roku Piotr Guz, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej i przewodniczący Komisji Budżetu, wezwał do pionu, czy postawił do pionu prezesa Szabłowskiego za rzekome, mówię rzekome z pełną świadomością, rzekomo brudną wodę w hydrantach w Bochotnicy. Sprawa ucichła po tym, jak pan Szabłowski wycofał się z dalszych kontroli. Macie Państwo linki do moich komentarzy, również do protokołu. Wnioski wyciągniecie sobie sami Państwo. Natomiast Odwołanie prezesa po tym, jak my, Rada Miejska, dała gwarancje kredytowe panu Miejskiemu Zakładowi Komunalnego, w mojej ocenie może mieć to związek z rzeczą następującą. Miejski Zakład Komunalny ma pieniądze i teraz będzie wyłaniany wykonawca. Może chodzi o to, szanowni państwo, żeby prezes Szabłowski, który, jak można było zauważyć, nie miał powodu do tuszowania spraw związanych z tym skandalem z inwestycjami, może chodzi o to, żeby nie patrzył na ręce, jak będzie wybierany wykonawca. Może znów będzie zaprojektuj i znów, i zrób, wykonaj. Tak. Jeżeli jest inaczej, panie Kokoszkiewicz, to proszę się wytłumaczyć radnym z waszych decyzji. Mówienie, że to jest wasza sprawa i nie musicie się tłumaczyć ani uzasadniać zwolnienia prezesa, jest absolutnym skandalem. Tak, proszę państwa, samorządy, już nieraz mówiłem, samorządy od Bugu po Odrę to patologia najwyższej formy. Dlaczego tak zachowują się członkowie naszego samorządu, możecie państwo się tylko domyślać. Ja wiem, podobnie jak państwo, nikt tu nie jest głupi. Jest duży pieniądz do wydania na inwestycje. I jak to zostanie wydane? Wszystko zależy od prezesa i od osób, które będą prezesowi patrzyły na ręce. Może chodzi o to, żeby wybrać teraz takiego prezesa, który będzie... No właśnie, tego nie wiemy. Może się dowiemy. Może za kilka lat znów będziemy mieć do czynienia z sytuacją, gdzie będzie trzeba kolejne miliony wydać na to, co już teraz się wyda. Tak jak miało to miejsce z oczyszczalnią ścieków. Niedawno wysłuchałem w Radio Impuls, puławskim Radio Impuls, wywodów Artura Pomianowskiego, burmistrza Kazimierza Dolnego, który stwierdził, że pozyskane pieniądze na oczyszczalnię wiążą się z tym, że musi być modernizowania pod kątem zwiększonej ilości turystów.
Panie burmistrzu Pomianowski, zostało panu niecałe 2 lata i potem będzie pan musiał się stąd wynieść. Ze wstydu, podobnie jak Grzegorz Dunia, nigdy nie spojrzysz ludziom w oczy. Pytanie, dlaczego to robisz? O tym spróbujemy porozmawiać na najbliższej sesji. Spróbujemy, bo gwarancji na to nie ma. Pan Pomianowski przygotował i z radnymi chce przepchnąć miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, o czym będę mówił szerzej i obficie. Na razie zapraszam Państwa do zapoznania się z dokumentem i komentowania sprawy tej, o której mówiłem.